Witajcie kochani. Dzisiaj jestem znowu na spacerze w moim lasku, tam gdzie zawsze lubię chodzić. I zabrałam ze sobą tak zupełnie spontanicznie, wpadł do mnie pomysł, te dwie książeczki, które są częścią kart. One są jakby takim opisem do kart, które się losuje. Nie wzięłam ze sobą kart, bo po prostu mogę otworzyć taką książeczkę na stronie z intencją spontanicznie i zobaczyć, co tam jest dla mnie dzisiaj. I stwierdziłam, że tak dzisiaj postąpię właśnie, że wy na jakimś tam poziomie nieświadomym się połączymy i wylosujecie dla siebie tą wiadomość dzisiaj. Ja dla siebie i wy dla siebie, więc kochani, za chwilkę to zrobię, ale zanim to zrobię, to chciałam powiedzieć kilka rzeczy odnośnie tego, co będę dla Was w tym roku robić. Co przygotowałam, bo przygotowywałam się <laughs> całe pół roku. Tak jak mówiłam już w poprzednim wideo, byłam w kokonie transformacji i bardzo potrzebowałam po prostu wnieść coś nowego z perspektywy terapeutycznej, z perspektywy tego, co robię jako psycholog, jako terapeuta, jako też osoba połączona po prostu duchowo, tak? I to, co dla mnie bardzo ważne w tym roku, to, co mnie zawołało już rok temu po festiwalach, to jest temat mojego centrum. I wciąż będę robić warsztaty świadomego śnienia, wciąż będę robić warsztaty terapeutyczne pracy z traumą, ale tym razem warsztaty, które prowadzę jako pierwsze w Polsce, będą to warsztaty wzmacniające. Czyli będą to też warsztaty terapeutyczne, grupowe, gdzie będziemy mogli coś sobie przerobić, jeżeli potrzebujemy, z czymś się spotkać, z czym jest nam trudniej się spotkać, kiedy jesteśmy sam na sam ze sobą. Będą to warsztaty wzmacniające, pełne nowej wiedzy, nowych technik, nowej mądrości, którą wprowadzę właśnie przy pomocy pracy z ciałem, pracy z wewnętrzną mocą, z takim, można powiedzieć, siłą ducha naszego wewnętrznego, do spotkania się z sytuacjami trudnymi w naszym życiu i wystania w swojej mocy i w swoim centrum wobec tych sytuacji. Więc to będą warsztaty ukierunkowane na to, abyśmy rośli w sile wewnętrznej, abyśmy wracali do swojego centrum w tych momentach, w których normalnie nas zabiera i z nieświadomki lecimy na autopilocie i po prostu niszczymy sobie życie, albo po prostu przeżywamy bardzo trudne chwile i nie wiemy, jak sobie z nimi poradzić. Więc te warsztaty będą skupione na tym, aby odnaleźć To centrum, z którego płynie ta nasza moc, wystać w nim, pomimo trudności, bo będziemy pracować z ciałem, będziemy wystawać w różnych, można powiedzieć, pozach, będziemy zaglądać, ale tak jak mówię, nie po to, żeby się rozgrzewać, ale po to, aby się wzmocnić, po to, aby znaleźć tą moc. I to jest taki właśnie dla mnie taka motywacja. Natomiast zawsze było to częścią moich warsztatów, oczywiście, tak. Znaleźć tego wewnętrznego dorosłego, stanąć do tej mocy wobec wszystkiego i tak dalej. Tym razem będzie więcej pracy z ciałem, więcej pracy energetycznej z ciałem, ale na poziomie energii i na poziomie wnętrza. Będziemy, jakby to powiedzieć, wniosę troszeczkę klasztoru Shaolin do moich warsztatów, do naszych spotkań. Więc możecie się spodziewać, będą to wyzwania, będzie to coś wymagało od nas takiej odwagi, wytrzymałości, ale dzięki temu będziemy mogli zrozumieć, że mamy więcej mocy niż nam się wydawało, że nie jesteśmy słabeuszami, co nie ma nic w tym złego, bo są chwile, kiedy w tej słabości również siebie obejmujemy. Ale tak jak na własnym przykładzie widzę ogromną moc i ogromne wsparcie tych metod, tak chciałabym się tym z Wami podzielić. Już zaczynam powolutku od warsztatów na Unity pod tytułem Moje Centrum. Tam będzie taki przedsmak tego, co możemy zrobić na warsztatach takich weekendowych. Będę chciała potem raz na jakiś czas spotykać się chociażby w parku, żeby się umacniać w tej mocy. Więc osoby, które przyjdą na warsztaty weekendowe, będą miały już wiedzę, o czym to jest, już tego doświadczą, łatwiej będzie Wam potem spotkać się ze mną właśnie w parku czy gdzieś i kontynuować, przypominać sobie, aby to zostało bardziej zintegrowane w naszym ciele. Aby nie zostać tylko tak po warsztacie, wiecie o co chodzi i gdzieś tam nie wiedzieć, co z tym zrobić. Ale na tych warsztatach również dostaniecie te metody, które będziemy praktykować, aby po prostu zanieść je do domu i stawać do nich, przypominać sobie o nich właśnie w tych chwilach, w których jest nam ciężej, ale mam nadzieję, że będą to też praktyki, do których możecie sięgać każdego dnia.
aby stały się częścią jakby waszego stylu życia, który tak naprawdę zmienia was od wewnątrz, zmienia was energetycznie, zmienia też ciało. Bo praktyka tak naprawdę umacnia nas w tej zmianie, która się zadziewa powolutku, krok po kroku. To się wydarzyło ze mną i powiem Wam, że jestem niesamowicie wdzięczna moim nauczycielom z Shaolin, bo to, co się wydarza ze mną, we mnie, na zewnątrz mnie, jest nie do opisania. Ale o tym opowiem Wam na warsztatach. I teraz tak. <clears throat> W sierpniu planuję warsztaty świadomego śnienia na Dreamers Land. Mam 2 godzinki, gdzie będziemy praktykować, gdzie podzielę się z Wami głębią świadomego śnienia z perspektywy też tybetańskiego buddyzmu. Będziemy dotykać tematu śmierci i umierania. Będziemy dotykać tematu projekcji, będziemy dotykać tematu przebudzenia. Będziemy dotykać tematu pracy z naszą podświadomością poprzez świadomy sen, a więc jako narzędzie terapeutyczne. I na końcu w tym roku doszła sesja pytań i odpowiedzi, więc jeszcze po warsztacie zostanę z Wami i będziecie mogli zadawać mi swoje pytania. Więc jeżeli spotkacie się ze mną na Dreamers Land, to zacznijcie sobie dumać nad tym, może jest coś, o co chcecie zapytać. A może ja już odpowiem w trakcie wykładu, kto wie. Bo czasem tak jest, że mamy już jakieś pytanie, odpowiedź przychodzi spontanicznie, nie musimy go nawet zadawać. To się dzieje non-stop z moimi mistrzami z klasztoru Shaolin. Co tylko sobie pomyślę, przychodzę na warsztaty, odpowiedź się dzieje sama. Ja nie wiem, czy oni czytają nasz umysł, <laughs> po prostu tak to wygląda. Jakaś kolektywna telepatia, bo nie tylko ja tego doświadczam. Także to jest coś niesamowitego. No, to tyle myślę, że nie muszę więcej już mówić w ten sposób. Skupię się na tym przekazie, który jest dzisiaj dla nas. A znowu mam te książeczki Osho. Bardzo je lubię, bardzo lubię te przypowieści z tych kart. I czasami sobie na przykład robię takie karty, sobie wyciągam, co na ten tydzień mam do zmasterowania, co na ten tydzień zwraca bardziej moją uwagę, na co bardziej spojrzeć, co bardziej wzmocnić, co sobie uświadomić. I sobie czasami taką kartę na tydzień wyciągam, jak jestem tutaj, bo nie wożę ich ze sobą, są dość duże. I teraz chciałabym, abyś ty Zamknął, zamknęła oczy na chwilę i weź kilka głębokich oddechów. Przejdźmy z tego stanu beta, z tego aktywnego słuchania do stanu słuchania do wewnątrz, do bardziej stanu alfa, do wyciszenia. Bo wtedy będziemy mogli wejść na te same wibracje i połączyć się ze sobą na poziomie podświadomym kolektywnie. Więc ja też na chwilę zamknę oczy i połączę się z Tobą, z Wami. <clears throat> Więc weź kilka głębokich oddechów i relaks. Wróć do po prostu czystej obecności. Czystej, obejmującej to, co jest. <clears throat> Coraz głębsze ugruntowanie. Coraz głębszy odpoczynek w sobie. Coraz głębsze odczucie grawitacji. Grawitacja nas niesie, nas trzyma. <clears throat> Więc ze wszystkim to, co w nas, tym, co lekkie, tym, co ciężkie, tym, co łatwe, tym, co trudne, możemy się na tej naszej ziemi oprzeć. Ona ma na to siłę, żeby to unieść. <clears throat> A my po prostu obserwujemy to, co jest, nie oceniając, nie próbując tego zmienić. Jest, jakie jest. Jest w nas przestrzeń na to, co jasne i na to, co ciemne, na to, co trudne, na to, co lekkie, proste. Taka jest ludzka natura. Ale jest też coś, co na to patrzy, co to obejmuje, co to ukochuje może, patrzy na to z czułością. I to jest nasze prawdziwe ja. Ja z dużej litery.
I pomyśl teraz, <clears throat> jeżeli jest w tobie jakieś pytanie albo ciekawość, to wyraź teraz intencję, aby to, co teraz usłyszysz, przyniosło ci jakąś klarowność w życiu odnośnie tej sytuacji, aby przyniosło ci to, co teraz najbardziej w tym momencie potrzebujesz usłyszeć. Ja już mam, więc teraz uwaga, uwaga, losujemy. Nie wiem, którą wybiorę. Już zapomniałam, która jest która. Uwaga, uwaga, wybieram tą. I teraz wybieram na którejkolwiek stronie. Pozostań w swojej intencji. Mam to. Kontrola. Taki jest obrazek. Zobacz, czy ten obrazek w jakikolwiek sposób z Tobą rezonuje, co Ci robi, jak na niego patrzysz, o czym dla Ciebie to jest. <clears throat> I ja przeczytam ten tekst. Jest czas i miejsce na sprawowanie kontroli, gdy jednak zawładnie ono całym naszym życiem, stajemy się skostniali. Uff, aż chce się rozluźnić, co? Postać widoczna na karcie wciśnięta jest w otaczającą ją piramidę. Światło odbija się od lśniącej powierzchni, lecz nie przenika głębiej. Postać wygląda jak mumia wewnątrz samodzielnie stworzonej budowli. Ma zaciśnięte pięści i tępe spojrzenie niemal niewidzące.
Dolna część ciała pod stołem ma ostre zakończenie, ostrze, które tnie i dzieli. Świat tej postaci jest uporządkowany i doskonały, ale bez życia. Nie ma w nim miejsca na spontaniczność czy wrażliwość. Widok króla chmur przypomina, byśmy wzięli głęboki oddech, poluzowali krawat i odprężyli się. Weźmy głęboki oddech. Gdy rzeczy wymkną się nieco spod kontroli, z pewnością tak miało być. Więc wiadomość, gdy rzeczy wymkną się nieco spod kontroli, jeżeli coś takiego się wydarzyło, z pewnością tak miało być. W życiu chodzi o coś więcej niż tylko o bycie władcą sytuacji. I teraz druga część. Kto sam siebie kontroluje, stale jest zdenerwowany. W jego wnętrzu wciąż trwa zamęt. Gdy nie kontrolujesz siebie, lecz płyniesz pełnią życia, nie denerwujesz się. Nie ma tematu. Dzieje się to, co ma się dziać. Nie masz oczekiwań wobec przyszłości, nie grasz, nie udajesz. Dlaczego więc miałbyś się denerwować? Kontrola umysłu wymaga zimna i zamrożenia, by energia życia nie mogła krążyć w ciele i kończynach. Gdy pozwalamy energii krążyć, stłumienia zaczną wydostawać się na powierzchnię. I o tym jest, kochani, Tai Chi i Qigong. I o tym jest mądrość Shaolin. Niesamowite. Gdy pozwalamy energii krążyć, stłumienia zaczną wydostawać się na powierzchnię. Dlatego ludzie nauczyli się bycia chłodnymi, dotykania innych bez dotykania, patrzenia na innych tak, by ich nie widzieć. Żyjemy formułkami. Cześć, jak leci? Nic to nie znaczy. Formułki służą tylko uniknięciu prawdziwego spotkania dwóch osób. Ludzie nie patrzą sobie w oczy, nie trzymają się za ręce, nie próbują odczuwać energii drugiego człowieka, nie pozwalają sobie na wylewność. Boją się. Jakoś udaje im się żyć w zimnie i śmierci, w kaftanach bezpieczeństwa. No. Pobądź chwilkę z tym, co tutaj usłyszałeś, usłyszałaś.
Bardzo rezonuje to z tym, co będziemy robić na Unity, moje centrum, bo będziemy pracować z uwalnianiem energii w ciele poprzez różne właśnie ćwiczenia Qigong, które nauczyłam się od moich mistrzów, ale też inne ćwiczenia, które będziemy robić w parach, aby zrozumieć, jak działają te dualne energie w nas. Energia brania, dawania, yin-yang, odprężenia i kontroli działania. Będziemy to w sobie odkrywać, będziemy patrzeć, czy mamy z tym kontakt i czy to jest w nas zharmonizowane. Czy właśnie jesteśmy ciągle w ochronie, w yang, gdy tylko coś, ktoś, to już atakujemy. Czy potrafimy się odprężyć i przyjąć jak woda, jakąkolwiek sytuację, przetransformować i oddać drugiej osobie, aby była wymiana. Będziemy w to patrzeć, będziemy tego dotykać i będziemy to uwalniać. Będziemy uwalniać kontrolę. Gdy znika kontrola, pojawia się moc i ta moc właśnie płynie z naszego centrum, abyśmy mogli prowadzić to życie właśnie z centrum. A w centrum jest co? Intuicja, przepływ, mądrość, poczucie połączenia, odprężenie, spokój, poczucie bezpieczeństwa, które nie jest sztucznie wykreowane przez nasze ochrony. Wynika ono z zaufania do życia. I tym, kochani, chcę się z Wami podzielić w tym roku. Abyśmy się spotkali razem z drugim człowiekiem. Zobaczcie sobie filmik z Dreamers Land, na którym tak pięknie się otwieraliście, tak pięknie się spotykaliście ze sobą, właśnie patrząc sobie w oczy, będąc blisko. No, będzie pięknie, będzie ekscytująco i mam nadzieję, że będzie pracowało przez cały rok dla Was, abyśmy mogli spotkać się ponownie i zobaczyć, gdzie razem jesteśmy, bo wzrastamy razem. Wydaje nam się czasami, że jesteśmy sami, że jesteśmy odseparowani, że jesteśmy osobno, ale uwierzcie mi, jak się spotkamy, to zobaczycie, że każdy z nas szedł może swoją ścieżką, ale obok. I co roku tego doświadczam, jak wiele synchronizacji mam ze swoimi siostrami, ze swoimi braćmi.
Jak wiele podobnych spraw nam się uświadomiło, jak wiele podobnych rzeczy przeżyliśmy. I to jest właśnie ten dowód na to, jak bardzo jesteśmy połączonym naczyniem, jak bardzo jesteśmy ze sobą na poziomach niewidzialnych, których może na co dzień nie czujemy. Ze sobą po prostu, jakby to powiedzieć, no, połączeni, ale to jest coś więcej. Tam nie ma czego łączyć, to już jest. My już jesteśmy. I zawsze byliśmy, tylko po prostu czasami nasza świadomość się rozszerza do tego, aby to poczuć w ciele, aby to zintegrować, to zrozumienie tego, jak bardzo współzależni jesteśmy. Jak bardzo na siebie nawzajem oddziałujemy, wpływamy. I jak pięknie razem wzrastamy. Każda jedna komóreczka wzrastająca wysyła wiadomość do całego systemu. Bardzo to widzę, bardzo tego doświadczam. I takie skupienie na rozwoju, na zdrowiu wnosi przecudowną jakość do naszego kolektywu. Ja to bym się mogła rozgadać, znacie mnie, ale myślę, że już 22 minuty, prawie 23 minuty jestem tutaj z Wami. Zrobimy kiedyś takiego dłuższego live'a, może jakieś z pytaniami, odpowiedziami, ale na ten moment się z Wami już żegnam, bo dostałam od mamy czeresienki, które mam ochotę sobie tutaj zjeść. Zobaczcie, jakie piękne. Bordowe, słodziuśne. Robiliście tak, jak byliście dziećmi? Kolczyki? <laughs> Więc i pójdę sobie na spacer po tym lesie. Także ściskam cieplutko, cudownego weekendu i do zobaczenia na kolejnym. Zobacz, jak to zielono i soczyście. A ty co ty dalej robisz? Na spacer do natury. Co tak przy telefonie będziesz siedzieć? Do zobaczenia. <laughs>